Drodzy mieszkańcy gminy Trzebiatów, w drugiej turze wyborów na stanowisko burmistrza Trzebiatowa kandyduje Sławek Ruszkowski. Według mnie jest to jeden z najlepszych burmistrzów w województwie zachodniopomorskim. Jako radny województwa zachodniopomorskiego gwarantuję pełną współpracę ze Sławkiem na rzecz waszego miasta i waszego dobra.
To nie jest przypadek, że to właśnie gmina Trzebiatów trzy razy z rzędu uzyskiwała gryficką regę. Ja uważam, że burmistrz Sławomir Ruszkowski jest najlepszym burmistrzem w powiecie gryfickim, za czym idą nie tylko słowa, ale fakty. Jeśli robi się tutaj trzystumilionowe inwestycje, to tylko świadczy o tym, że Sławek Ruszkowski zarządza świetnie tą gminą.
Sławek Ruszkowski to dobry gospodarz miasta gminy Trzebiatów, to samorządowiec z kilkunastoletnią tradycją. Działa na rzecz tej gminy i miasta. Działa na rzecz mieszkańców oraz tych wszystkich, którzy w nim widzą dobrego gospodarza. I mam nadzieję, że piątego grudnia ponownie zostanie burmistrzem miasta gminy Trzebiatów, a jako poseł Rzeczpospolitej Polskiej będę mógł z nim wspaniale współpracować.
Jeżeli chodzi o pracę burmistrza Ruszkowskiego, zbliżamy się do drugiej tury i wybrać trzeba człowieka, który jest osobą, która potrafi kierować gminą. Nam nie potrzeba polityków, akademików, potrzeba nam praktyków, a taką osobą jest właśnie pan burmistrz Ruszkowski. Proszę zauważyć, że wszystkie inwestycje, które są w tej chwili prowadzone, to wszystko inwestycje, które zostały rozpoczęte przez burmistrza Ruszkowskiego.
Jesteśmy rozpoznawalni nie tylko w skali powiatu. Jest to oczywiście zasługa naszej pracowitości, pomysłowości, ale także i władz miasta, pana burmistrza, gdyż finansuje nasze działania, nasze pomysły, nasze projekty.
Pana burmistrza znam od lat sześciu. Na pewno daleki jest od blichtru, taniego efekciarstwa, politykierstwa. Postrzegam go raczej jako gospodarza, praktyka, inwestora, człowieka otwartego na współpracę. Bardzo ładnie tę ostatnią cechę podkreślił ksiądz arcybiskup Zygmunt Kamiński. Dotąd nie widział tak modelowej współpracy w samorządzie oraz samorządu z Kościołem.
Oceniam działania burmistrza Ruszkowskiego za pozytywne, to znaczy ja mogę się odnieść od, do sportu, czyli przede wszystkim do hali widowiskowo-sportowej, którą zarządzam i jest to moim zdaniem trafna decyzja naszej gminy, a w szczególności burmistrza Sławomira Ruszkowskiego.
To, co mogę powiedzieć o działalności burmistrza, na pewno mamy dużą pomoc z działów inwestycji w ratuszu. Pomagają nam w ten sposób, że jesteśmy przez nich bardzo dobrze obsługiwani.
Jeśli chodzi o współpracę między przewodnikami a gminą, jesteśmy w stałym kontakcie. Gmina wspiera nasze działania, my wspieramy gminy działania. Niektórzy się dziwią, że my tak potrafimy sobie z gminą układać te stosunki przyjacielskie, a jednocześnie promujące gminę, bo i my też w ten sposób gminę promujemy.
W mojej ocenie to jako burmistrz Trzebiatowa to jest dobrym gospodarzem, bo naprawdę wiele inwestycji już wykonał i, i ma jeszcze zamiar właśnie wiele inwestycji zrobić i, i jedną taką właśnie jest ta nasza obwodnica tutaj w Trzebiatowie.
No mi się wydaje, że inwestycje burmistrza Ruszkowskiego są widoczne na każdym kroku w Trzebiatowie. Jeżeli chodzi o moje takie osobiste odczucia w stosunku do burmistrza, burmistrza to takim sympatycznym człowiekiem jest. Powiedzmy, nie, nie robi siebie jakiegoś króla, z nim można swobodnie porozmawiać.
Zajmujemy się organizacją imprez integracyjnych, spływów kajakowych. No tutaj w tym momencie yy, mogliśmy liczyć na yy, po, pomoc yy, w, w ramach promocji, czyli jeżeli powiedzmy gmina gdzieś jeździła na targi, a jeździ gdzieś bardzo często, i zauważyłem, że gmina Trzebiatów yy, na tle innych yy, gmin i innych stanowisk naprawdę się wyróżniała w sposób bardzo pozytywny. To stoisko było bardzo mocno oblegane przez potencjalnych yy, naszych klientów.
Burmistrz jest, myślę, że burmistrz jest osobą kompetentną, która jest oddana dla Trzebiatowa i wszystkie swoje, widać to w jego czynach, widać w tym, co robi dla Trzebiatowa. Myślę, że będzie to, jeżeli zostanie na drugą kadencję, będzie to z korzyścią dla wszystkich mieszkańców.